Grzyby mun zalewamy wrzątkiem i odstawiamy na około 20 minut. Makaron ryżowy także zalewamy wrzątkiem i odstawiamy na 5 minut. Marchewkę ścieramy, a czerwoną cebulę bardzo drobno kroimy. Piersi z kurczaka kroimy na paski i także drobno siekamy. Przecedzamy makaron, drobno kroimy grzybki mun. Na patelni rozgrzewamy tłuszcz, dodajemy mięsko, przesmażamy, dodajemy cebulkę, marchewkę, grzybki mun, doprawiamy solą, pieprzem, sosem sojowym, dodajemy jeszcze makaron ryżowy. Wszystko razem mieszamy, przesmażamy i farsz mamy gotowy. Papier ryżowy zanurzamy w gorącej wodzie lub według wskazań na instrukcji na opakowaniu. Farsz nakładamy na namoknięty papier ryżowy i zawijamy podobnie jak gołąbka. I tak z kolejnymi sajgonkami. I tak przygotowane sajgonki wrzucamy na głęboki, mocno rozgrzany tłuszcz, najlepiej we frytownicy, i smażymy na złoto-brązowy kolor. Tak przypieczone sajgonki wyjmujemy, odsączamy z tłuszczu i będziemy mogli podawać. Do tego jeszcze słodko-kwaśny, pikantny sosik Tao Tao i gotowe. Smacznego!